Cześć! Dzisiaj mamy pierwszego grudnia i pierwszy dzień odliczania do Świąt Bożego Narodzenia. Chciałabym Wam przeczytać e, jeden krótki fragment z Ewangelii. Brzmi on właśnie tak. Tłumy zdumiewały się widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą. Ja zrozumiałam ten fragment w ten sposób, że Pan Bóg pokazał tym tłumom, że naprawdę potrafić, potrafi czynić cuda. I dzięki temu e, te tłumy e, też zyskali większą wiarę. Mm, nie wiem, co jeszcze powiedzieć, więc może już przejdę do tego challenge'u. Dzisiejszym challenge'em dla Was jest otwarcie pierwszej czekoladki w kalendarzu adwentowym do odliczania Świąt Bożego Narodzenia, żeby poczuć tą słodycz tak jak tłumy wiarę. To tyle ode mnie. Pa!